Witam Was serdecznie dzisiaj. Krótko w zasadzie, bo porozmawiamy sobie o ciekawej książce, która już nie jest lekturą obowiązkową, ale którą warto znać i którą można przywoływać w czasie egzaminu maturalnego jako lekturę obowiązkową, bo takową jeszcze niedawno była. Mam na myśli Kwiatki świętego Franciszka z Asyżu, a dokładnie opowiadanie, które, muszę wam powiedzieć, uwielbiam, o przeświętym cudzie, którego święty Franciszek dokonał, nawróciwszy okrutnie dzikiego wilka z Gubbio. Tak będzie się dzisiaj działo. W związku z tym proponuję łyk ożywczej kawy na dzień dobry, żebyśmy lepiej funkcjonowali. Okej, i opowiem wam trochę o świętym Franciszku, o kwiatkach świętego Franciszka i o przeświętym cudzie i tak dalej, i tak dalej. No więc cóż, zacznijmy w takim razie. To jest książka, która wyróżniała się w średniowieczu. Tak, bo ona jeszcze pochodzi ze średniowiecza. Ja mam takie bardzo ładnie, ładne, eleganckie wydanie Kwiatków Świętego Franciszka, o, z opracowaniem i w przekładzie samego Leopolda Staffa, wybitnego poety polskiego, poety trzech epok, nawiasem mówiąc, bo funkcjonował już w Młodej Polsce w dwudziestoleciu i po drugiej wojnie światowej. I Leopold Staff przetłumaczył Kwiatki świętego Franciszka. Wracam do myśli. Książka pojawiła się w średniowieczu. Jest datowana na trzynasty czternasty wiek. To jest przykład literatury włoskiej, ponieważ ona została właśnie z włoskiego przetłumaczona na język polski. Ukazała się we Włoszech jako dzieło anonimowe. Anonimowe, mówi się o autorstwie brata Ugolina z Montegiorgio, natomiast proszę pamiętać, że średniowiecze było epoką, w której tworzono ad maiorem Dei gloriam, ku większej chwale Bożej. Autorzy nie szczycili się swoją osobą, nie chwalili się, nie podpisywali swoich dzieł, pozostawali w cieniu, ponieważ utwory pisano ku większej Bożej chwale, szczególnie utwory religijne, a z taką właśnie literaturą mamy do czynienia w przypadku Kwiatków Świętego Franciszka. Dlaczego? Dlatego, że istota książki polega na propagowaniu pewnego modelu wiary, wiary radosnej, wiary prostej, wiary nieskomplikowanej, nienaukowej. To, co złożyło się później na franciszkanizm, o którym opowiem za moment więcej. Ale y, użyłem takiego określenia, że mamy tutaj do czynienia z opisem życia świętego, z literaturą religijną, no to jest nic innego jak hagiografia. Hagiografia, hagios święty, grafein pisać, hagiografia to inaczej żywotopisarstwo świętych. To taki dział literatury, który zajmuje się opisywaniem życia, dokonań, nauk ludzi uznanych przez Kościół katolicki za świętych. Dzieła hagiograficzne mają bardzo szczególną, określoną budowę, kompozycję, filozofię. One muszą propagować osobę, dokonania, nauki świętego, zwracać uwagę na wydarzenia cudowne. Popatrzcie, ja dzisiaj będę z wami rozmawiał o opowiadaniu o przeświętym cudzie, który, prawda? Więc y, popatrzcie na y, chociażby legendę o świętym Aleksym, którą macie jako lekturę obowiązkową. To też jest utwór hagiograficzny, ale jakże inny w swoim nastroju, w swojej wymowie od kwiatków świętego Franciszka. Tam asceza prowadzi do śmierci, do zniszczenia ciała, do zniszczenia siebie. Tutaj mamy wiarę radosną. To jest ta fundamentalna y, różnica. Kim był święty Franciszek? Powiedzmy sobie dwa zdania na ten temat. Wiemy o nim, że żył w latach tysiąc sto osiemdziesiąt dwa do tysiąc dwieście dwadzieścia sześć, nazywał się tak naprawdę Giovanni Bernardone i pochodził z bogatej rodziny kupieckiej z Asyżu. Stąd właśnie mówimy o świętym Franciszku z Asyżu. Wiemy, że początkowo prowadził bardzo radosne, wesołe, beztroskie życie. Był takim birbantem, łobuzem, awanturnikiem i się w pewnym momencie nawrócił. I to jest element, to jest element właśnie hagiograficzny, o którym wam mówię. W życiu świętego, czy też przyszłego świętego muszą następować zdarzenia znaczące, świadczące o ingerencji boskiej. Jak to było w przypadku świętego Franciszka? Ja celowo zajrzałem do internetu na strony różnych organizacji religijnych, bo ciekaw byłem, jak to dzisiaj jeszcze funkcjonuje. Na takiej stronie brewiarz kropka p l znalazłem fragment biografii świętego Franciszka chciałbym wam pokazać, jak właśnie buduje się taką narrację hagiograficzną. No więc mamy beztroskiego młodzieńca, awanturnika, łobuza, troszkę pijaka. I w pewnym momencie, dokładnie tutaj datuje się to na rok tysiąc dwieście drugi, święty Franciszek, późniejszy święty Franciszek, na razie Giovanni Bernardonem. Giovanni wziął udział w wojnie między Asyżem a Perugią. Dwa miasta włoskie, tam ciągle były konflikty pomiędzy poszczególnymi miastami. To zakończyło się dla Giovanniego niepowodzeniem i niewolą. Podczas rocznego pobytu w więzieniu Franciszek osłabł i popadł w długą chorobę. Więc mamy moment, kiedy rzeczywiście pojawia się jakiś kryzys. W roku tysiąc dwieście piątym uzyskał ostrogi rycerskie, to znaczy został pasowany na rycerza i udał się na wojnę prowadzoną między Fryderykiem drugim a papieżem. W tym czasie Bóg wyraźniej zaczął działać w życiu Franciszka, czyli na razie Giovanniego. W Spoleto Franciszek miał sen, w którym usłyszał wezwanie Boga. Powrócił do Asyżu, postanowił zamienić swoje bogate ubranie z żebrakiem i sam zaczął prosić przechodzących o jałmużnę. Widzicie? Interwencja boska następuje. Bóg wzywa Franciszka, Bóg sprowadza na tego jeszcze Giovanniego Bernardone sen, w którym wzywa go do działania. Przypomnijcie sobie legendę o świętym Aleksym. Przypomnijcie sobie pieśń o Rolandzie, prawda? Gdzie na przykład Karol Wielki miał sen, który zsyłał nań Bóg poprzez anioła i tak dalej, i tak dalej. Wybrane osoby mają sny. Do wybranych osób przemawia Bóg. Tak było w przypadku Giovanniego Bernardone, który na naszych oczach staje się Franciszkiem, a później świętym Franciszkiem. Czyli tak, jest sen, wrócił do Asyżu, zrzucił bogate ubranie, zamienił je z ubraniem żebraka, zaczął prosić przechodzących o jałmużnę. To doświadczenie nie pozwoliło mu już dłużej trwać w zgiełku miasta. Oddał się modlitwie i pokucie. Kolejne doświadczenia utwierdziły go w tym, że wybrał dobrą drogę. Pewnego dnia w kościele świętego Damiana usłyszał głos: Franciszku, napraw mój kościół. I to jest taki moment bardzo ważny w biografii świętego Franciszka. On dostaje misję, misję od Boga. Musi naprawić kościół. Dlaczego? Ponieważ kościół w wieku trzynastym znajdował się w ogromnym kryzysie. Mroczna wiara z jednej strony, z drugiej strony potworne zepsucie obyczajów. To była instytucja nastawiona na pieniądze, to była instytucja, w której zgorszenie było na porządku dziennym.
Najmniejszym autorytetem moralnym mógł być papież. I Franciszek odnawia ten kościół, zaczyna dość, dość dosłownie rozumiejąc słowa, które usłyszał, napraw mój kościół, bo widzi zrujnowany kościół, myśli, o, muszę, muszę ją naprawić. Żeby zdobyć pieniądze, wynosi z domu ojca kawał sukna. Przypominam, że ojciec był bogatym kupcem. Ojciec wydziedzicza syna kradnącego mu materiały, podkradającego materiał i ta decyzja o wydziedziczeniu spowodowała, że Franciszek zdjął z siebie ubranie, nagi, złożył to ubranie u stóp swojego ojca i powiedział: kiedy wyrzekł się mnie ziemski ojciec, mam prawo ciebie, Boże, odtąd wyłącznie nazywać ojcem. Zwraca się do Boga, najpierw zajmuje się odnową kościołów fizycznie, a później zaczyna żyć według Ewangelii, zaczyna głosić Ewangelię. Dotychczasowi towarzysze zabaw idą za Franciszkiem i tak powstaje wielki ruch odnowy moralnej i tak powstają Franciszkanie. Święty Franciszek umiera w wieku czterdziestu pięciu lat. W ostatnich latach nosił na ciele stygmaty. Przypominam, że u osób bardzo żarliwie wierzących pokazują się rany w miejscach, w których zraniony był ukrzyżowany Chrystus. Takim właśnie stygmatykiem miał być święty Franciszek z Asyżu. I umiera w roku tysiąc dwieście dwudziestym szóstym, a Franciszkanie jako zakon trwają do dzisiaj. Moi Państwo, my absolutnie, jak zauważyliście, abstrahujemy od jakichkolwiek ocen, rozmawiamy o literaturze, rozmawiamy o hagiografii, rozmawiamy o kwiatkach świętego Franciszka z Asyżu. Na tę książkę, o której już wam troszkę powiedziałem, pamiętamy przekład Leopolda Staffa, to jest wiek trzynasty, wiek czternasty najprawdopodobniej jednak. Na kwiatki świętego Franciszka z Asyżu składają się pięćdziesiąt trzy rozdziały, pięćdziesiąt trzy opowiadania o dokonaniach, czynach świętego Franciszka z Asyżu, bo tytułowe kwiatki to przecież nic innego jak czyny Franciszka, jak cuda, których dokonywał, jak nauki, które wygłaszał. Ale uwaga, Jest na rynku też możliwa wersja rozszerzona, zawierająca nie tylko te pięćdziesiąt trzy rozdziały, ja je nazywam kwiatkami właściwymi, ale też ym, opowiadania o przenajświętszych stygmatach świętego Franciszka i ich rozpamiętywania. Później mamy żywot brata Jałowca, żywot brata Idziego, towarzysza świętego Franciszka. Potem mamy rozdziały niektórych nauk i godnych uwag zdań brata Idziego i wreszcie takie uzupełnienie siedem osobnych, pojedynczych historii o świętym Franciszku i braciach zakonnych. Także pamiętajmy, nie zdziwcie się, jeżeli kupując gdzieś czy pożyczając kwiatki świętego Franciszka, zobaczycie, że to nie jest cieniutka książka, tylko te pięćdziesiąt trzy króciutkie opowiadanka, ale jest ich znacznie, znacznie więcej. Święty Franciszek miał dwunastu towarzyszy, tak jak Jezus. W jego naukach, które wygłaszał do swoich towarzyszy, a później również do świata, można znaleźć ewidentne przykłady nowego modelu świętej osoby, bo takim świętym nowego typu był święty Franciszek i nowego systemu franciszkanizmu, i nowego systemu filozoficznego zwanego franciszkanizmem. I o tym muszę wam powiedzieć trochę więcej. Jak pamiętacie, wczesne średniowiecze to augustynizm. To jest ta religijność dość ponura, dychotomiczna, związana z takim bardzo wyraźnym rozgraniczeniem, co jest dobre, co jest złe, co jest święte, co jest przeklęte. Augustynizm jest światopoglądem dramatycznym, rozdzierającym człowieka zawieszonego pomiędzy sakrum i profanum, rozdzieranego pomiędzy duszę zmierzającą do Boga i ciało, które ściąga nas do szatana, do zła. Natomiast franciszkanizm to system filozoficzny, który zawiera program radosnej, prostej wiary. Fundamentem franciszkanizmu jest wszechogarniająca miłość do świata, do innych ludzi, do wszelkiego stworzenia. Franciszek stawia równość, wszyscy jesteśmy braćmi. On mówił do zwierząt per bracia. Nakazy Ewangelii, nakazy miłowania się wzajemnego, nakazy pokory, ubóstwa, braterstwa traktuje dosłownie. Stąd, proszę Państwa, do cech franciszkanizmu należą przede wszystkim naśladownictwo Chrystusa. Popatrzcie, już nawet to tych dwunastu towarzyszy, tak jak dwunastu apostołów, których święty Franciszek uczy, jak żyć, jak żyć zgodnie z Bo- w zgodzie z Bogiem, jak żyć w zgodzie z samymi sobą, jak wyrzec się dóbr materialnych, jak oddać się Bogu, jak poddać się Jego woli, jak poddać się Jego opiece. Naśladownictwo Chrystusa. Dwa, akceptacja ludzi i świata. Skoro wszystko, co zostało stworzone, jest stworzone przez Boga, to wszystko to jest dobre. Prawda? Jakieś proste rozumienie chociażby Księgi Rodzaju. Pamiętacie, tam gdzie Bóg stworzył, to Bóg widział, że to jest dobre. W związku z tym wszyscy są braćmi. Ludzie są braćmi, rośliny, zwierzęta, ten nawet obrzydliwy, straszny wilk z Gubbio, ptaki, to jak oswoił dzikie turkawki, taki uroczy Uroczy jest rozdział. Mówi o siostrze wodzie, bracie słońcu, bracie księżycu. A więc akceptacja ludzi i świata. Całkowita pokora, prostota, ubóstwo, które wiodą do wyrzeczenia się dóbr materialnych, do akceptacji cierpienia i ascezy. Ale ascezy, która ma przynieść radość, która ma przynieść szczęście, a nie jak w przypadku chociażby świętego Aleksego cierpienie, wyniszczenie ciała i śmierć. Czyli franciszkanizm to również elementy ascezy, ale inaczej rozumianej niż w tym mrocznym okresie średniowiecza. No i wreszcie miłość. Miłość, która jest podstawą całej filozofii świętego Franciszka. Naśladownictwo Chrystusa, akceptacja ludzi świata, prostota, pokora, ubóstwo, cierpienie, asceza, miłość wszechogarniająca. Ta właśnie miłość rzuca się w oczy, kiedy czytamy Kwiatki świętego Franciszka. To jest ta podstawa działania i podstawa nauki świętego Franciszka. Ze złem nie trzeba walczyć przy pomocy miecza, przy pomocy ognia, ale zwyciężać je dobrem. Opowiadanie, o którym chciałem wam powiedzieć dwa zdania więcej, jest opowiadaniem, teraz muszę przybrać straszną minę, o przeświętym cudzie, którego święty Franciszek dokonał, nawróciwszy okrutnie dzikiego wilka z Gubbio. Zrobiło się strasznie, prawda? No dobra, słuchajcie. W okolicach Gubbio pojawił się straszny wilk. Przeczytam wam o tym fragment, tylko nie bójcie się, dobrze? Kiedy święty Franciszek bawił w mieście Gubbio, zjawił się w okolicy ogromny wilk, straszny i dziki, a przepraszam.
Straszny i dziki, który pożerał nie tylko zwierzęta, lecz i ludzi, także wszyscy mieszkańcy w wielkim żyli strachu, jako że często podchodził pod miasto. No i proszę Państwa, terroryzował wilk z Gubbio miasto Gubbio, terroryzował jego mieszkańców i święty Franciszek postanowił, pójdę go uspokoję. Ruszył, wszyscy się bali, święty Franciszek poszedł do miejsca, gdzie okrutny wilk miał leże. Doszedł do tego wilka, wilk wyszedł naprzeciwko świętego Franciszka i oczywiście otworzył paszczę, chciał go zjeść. Święty Franciszek, zbliżając się doń, uczynił znak krzyża świętego i przywołał go ku sobie, mówiąc: pójdź tu, bracie wilku, rozkazuję ci w imię Chrystusa nie czynić nic złego ni mnie, ni nikomu. I oczywiście jak ten wilk usłyszał takie słowa, zaczął go święty Franciszek pouczać, zwrócił uwagę, że zachowywał się nieładnie, zabijając, pożerając zwierzęta i ludzi. Po tych słowach okazywał wilk ruchami ciała, ogona i oczu, że zgadza się na to, co mu rzekł święty Franciszek i że będzie tego przestrzegał. Czyli doszedł, doszli do takiego miejsca porozumienia, że święty Franciszek skłonił ludzi, mieszkańców Gubbio, żeby żywili wilka. Wilk nie doznał już głodu, a on nie będzie czynił im zła. Wilk się zgodził, mieszkańcy okolicznych miejscowości też się zgodzili. Święty Franciszek wyciągnął dłoń, by przyjąć jego porękę. Wilk podniósł w górę łapę, poufale położył ją na dłoni świętego Franciszka. No i jest, proszę Państwa, pięknie święty Franciszek mówi: bracie wilku, rozkazuję ci w imię Jezusa, pójść teraz ze mną, bez zwłoki, chodź zawrzeć pokój w imię Boże. Wszyscy się cieszyli, wszyscy się radowali. My wiemy, proszę Państwa, o tym, że kiedy ludność zgodziła się tego wilka karmić, było później im wszystkim bardzo dobrze. Żył potem wilk wspomniany dwa lata w Gubbio, chadzał poufale po domach od drzwi do drzwi, nie czyniąc zła, nie doznając też zła od nikogo. Ludzie go żywili. W końcu po dwóch latach brat wilk umarł ze starości, nad czym mieszczanie ubolewali wielce, bowiem wiedzą, widząc go chodzącego tak łagodnie po mieście, pamiętali lepiej o cnocie i świętości świętego Franciszka. Ale to nie wszystko. Ponieważ, proszę Państwa, chciałbym zwrócić Waszą uwagę, że pominąłem jeden ważny fragment, mianowicie święty Franciszek powiedział do mieszkańców tak: Święty Franciszek pouczył mieszkańców, że skutkiem grzechów Bóg dopuszcza takie rzeczy i zarazy, i że ogień piekielny, który ma trwać wiecznie dla potępionych, jest daleko straszniejszy niż wściekłość wilka, który tylko ciało zabić może. Jakże więc bać się należy paszczy piekła, skoro paszcza małego zwierzęcia przejmuje strachem i drżeniem takie mnóstwo. Powróćcie więc najdrożsi do Boga i czyńcie winną pokutę za grzechy wasze, a Bóg was uwolni od wilka w tym życiu, a w przyszłym od ognia piekielnego. I to jest, to jest jakby istota tej historii, bo ona ma dwa poziomy. Poziom pierwszy to oczywiście, to oczywiście jest historia opowiedziana o tym wilku z Gubbio i przeświętym cudzie, którego święty Franciszek dokonał, nawróciwszy tegoż właśnie wilka, ale druga sprawa to jest kazanie świętego Franciszka, to jest nauka, którą on wygłasza o tym, że ludzie boją się często paszczy wilka, a jakby zapominają o tym, co powinno ich naprawdę przerażać, lęk przed piekielnym ogniem. I Franciszek naucza, poucza. Żyjmy dobrze, wyrzeczmy się grzechów, powróćmy do Boga, czyńmy pokutę za grzechy, nie będziemy się musieli obawiać ani paszczy wilka w tym życiu, ani ognia piekielnego w życiu przyszłym. To, proszę Państwa, tyle, jeśli chodzi o kwiatki świętego Franciszka z Asyżu. Przykłady franciszkanizmu możecie znaleźć w uroczych wierszach, na przykład Jana Kasprowicza, jest Księga Ubogich, taki, taki tomik. Jest uroczy wiersz Przeprosiny Boga, do przeczytania którego bardzo serdecznie zachęcam. Jest sonet szalony Leopolda Staffa. Jest franciszkańskich elementów w polskiej poezji mnóstwo. To urocze opowiadania, to, to, to ładne historyjki. Warto pamiętać, jeżeli będziecie pisać o średniowieczu, ważny kontekst, ale też właśnie program radosnej, prostej wiary, czyli franciszkanizmu. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.